Państwa radnych, bardzo proszę o ciszę. Proszę o ciszę. Bardzo proszę pana przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej o czytanie protokołu.
Powołana przez Radę Gminy Zakrzówek Komisja Skrutacyjna usytuowana w składzie Marcin Mazur, Jan Janik, Ryszard Kloc. Na podstawie licznej obecności stwierdza się, że na 15 radnych wybranych radnych obecnych jest 14 radnych, co stanowi niezbędne kworum do wyboru ławników. Na ławnika do Sądu Rejonowego w Kraśniku zgłoszono kandydaturę pana Marka Michalaka. Liczbę głosów oddanych na kandydata. Za wyborem kandydata na ławnika 14 głosów za. Przeciw wyborowi kandydata na ławnika brak głosów, bez dokonania wyboru 0 głosów. Wobec powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, że w głosowaniu tajnym na ławnika do Sądu Rejonowego w Kraśniku został wybrany pan Marek Michalak. Na tym protokół zakończono. Gratulujemy wyboru panu Markowi.
Dziękuję bardzo. A więc teraz przechodzimy do głosowania nad całą uchwałą. Odczytam teraz uchwałę. W sprawie sądów powszechnych Rada Gminy Zakrzówek uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Na ławnika do Sądu Rejonowego w Kraśniku na kadencję 2020-2023 został wybrany Marek Michalak. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Zakrzówek. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały. Kto z Państwa radnych jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. 14 głosów za, więc uchwała została podjęta. Gratulujemy panu Markowi.
Dziękuję. Chciałem podziękować Radzie za zaufanie i wybór na tą funkcję. To jest taka funkcja społeczna przy Sądzie Rejonowym w Kraśniku jako ławnika. Jeszcze raz dziękuję bardzo za zaufanie i postaram się nie zawieść tego społecznego mandatu.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Przechodzimy, drodzy Państwo, do ósmego punktu. Interpelacje, wolne wnioski, zapytania radnych. Przypominam, że interpelacje składane są pisemnie.
To jest moje.
Czy ktoś z Państwa chętny jest do złożenia takiej interpelacji? Nie widzę. Przechodzimy do kolejnego punktu, punktu dziewiątego. Wolne wnioski, zapytania i informacje. Odczytam na początku jedno pismo, które wpłynęło w trakcie ostatniej sesji, więc nie było odczytane. Jest to dość duża korespondencja, więc przeczytam tylko pierwszą stronę, a jest tutaj link podany, więc jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to udostępnię link bądź tę część, która jest tutaj dalej. Państwo wójtowie, burmistrzowie, prezydenci miast, starostowie, marszałkowie województw, szanowni Państwo samorządowcy, w załączeniu przekazuję pismo pani minister Wandy Buk w sprawie nowelizacji ustawy o wspieraniu rozwoju usług i sieci telekomunikacyjnych oraz niektórych innych ustaw.
Uprzejmie proszę o zapoznanie się z tym pismem oraz przekazanie go do wiadomości członkom organów uchwałodawczych w Państwa miejscowościach. Uprzejmie proszę również o zapoznanie się z publikacją pod tytułem Pole elektromagnetyczne a człowiek, która przystępnie omawia najważniejsze zagadnienia związane z polem elektromagnetycznym o częstotliwościach radiowych oraz mobilnych sieciach telekomunikacyjnych. Z uwagi na wielkość pliku załączam stosowny link. I tutaj jest podany link, jeżeli ktoś z Państwa radnych będzie, czy z Państwa sołtysów zainteresowany, to oczywiście udzielę tego linku. Dodatkowo informuję, że pismo wraz z załącznikiem zostanie przekazane również pocztą elektroniczną do Państwa urzędów. I tutaj z poważaniem. Także jest to dość duży taki dokument, trochę taki obrazkowy. Tutaj co to jest 5G, czym jest 5G, jakieś takie standardy są, także jeżeli Państwo są zainteresowani, to jak najbardziej jestem w stanie udzielić tego pisma, czy skserujemy, czy damy link, bo rzeczywiście tego jest dużo. I to jest jedyne pismo, które wpłynęło. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś zapytania, jakieś wnioski? Proszę bardzo, radny Sokołowski.
Ja mam zapytanie w sumie i do sołtysa z Sulowa, i do pana wójta, bo chodzi chyba o te przystanki, o których ostatnio po sesji już rozmawialiśmy, nie? Bo czy to jest własność po prostu ten, bo jak ktoś, ten jeden przystanek tam naprzeciwko państwa Mareczki, żeby postawić, bo tu rok szkolny się zbliża, no z tego co wtedy rozmawialiśmy, no, w Sulowie są. Kwestia taka, czy można podjechać i zabrać, nie?
Bardzo proszę, panie sołtysie. Mhm.
Po rozmowie z prezesem kółka rolniczego, to jest na pracy kółka rolniczego, stwierdził, że to targo tego nie odda, nie? Także nie wiem.
Ale to nie jest jaka własność.
To jest właśnie nie wiem.
Ja kółka rolnicze gminy to jest własność, tak?
No właśnie.
Powiem Państwu szczerze, że trudno, myślę, że to jest tylko, oczywiście mogę się mylić, tak? Ale myślę, że właściciel jest nieznany, tak bym powiedział. No, bardziej tak ogólnie jest to mieszkańców, myślę, że nie chcę obrazić tutaj szefa kółka, ale zakładam, że akurat kółko nie jest właścicielem tych wiat, tylko po prostu one są u nich położone, bo nie było gdzie ich postawić i tyle, tak?
No na pewno nie.
Więc to ja spróbuję ustalić tego właściciela, ale też proszę i sołtysa z Sulowa, bo no takie, jeśli ten właściciel nie ma właściciela ustalonego, to on po prostu na takiej dżentelmeńskiej zasadzie, żeby oddać.
No to tam nam no raczej, według mnie raczej kółko rolnicze nie ma na stanie przystanku wiatki przystankowej.
Tak. Oddać.
Ja na takie
Tak.
na dostałem odpowiedź, nie? I to pilnuję, nie?
Szybciej, ja też. Ja jeśli chce pan, ja porozmawiam tutaj Prezesem w takim razie ustalimy, a jeśli dojdziemy do tego porozumienia, poinformuję pana radnego, pana Sokołowskiego.
No, przyjedziemy, zabierzemy sobie, obstawimy poza pasem drogowym, wiadomo.
Dokładnie. No ustalimy, to ustalimy. A jeszcze muszę więcej przy głosie, bo też, przepraszam, bo też z pośpiechu nie powiedziałem w informacjach przeciwnych, ale też chciałbym to uzupełnić, bo tam się też dwie takie rzeczy, do których, przepraszam, ale nie wspomniałem.
Proszę bardzo. Mhm.
Pierwsza to był z Funduszu Sołeckiego zakup działki w Sulowie za kwotę 5000 zł na przepływu strzała przy boisku. Oraz druga rzecz taka też ważna, wreszcie dopięliśmy sprawy darowizny powiatu na rzecz gminy, 1/3 nieruchomości, czyli budynku szkoły w Zakrzówku oraz całego internatu wraz z działkami pod tym. To jest darowizna na kwotę przeszło 1 700 000 złotych. Także tak wreszcie to dokonaliśmy i tutaj już niebawem przekazać zarząd nieruchomości pani dyrektor szkoły w Zakrzówku, żeby już szkoła mogła już korzystać z tych pomieszczeń.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Radny Marzec, proszę.
Ja tu jeszcze mam dwa pytania. Pierwsze pytanie to jest takie, czy gmina przystąpiła do programu Czyste Powietrze? Czy taki punkt jest w urzędzie naszej gminy? Bo z tego co wiem, to dużo samorządów przystąpiło do tego programu, a mianowicie chodzi o to, że mieszkańcy, żeby nie jechać do tam wojewódzkiego czy Głównego Funduszu Ochrony Środowiska, po prostu mogą się zgłaszać do Urzędu Gminy. W Urzędzie Gminy osoba, która by się tym zajmowała, by pomagała wypełnić wniosek na wymianę pieca, termomodernizację budynku mieszkalnego i to było takim dużym ułatwieniem dla mieszkańców naszej gminy. Następne pytanie to mam takie. Jakiś czas temu mieliśmy takie wspólną komisję tutaj w sali posiedzeń i był zaproszony tutaj przedsiębiorca Tomek Chys. Czy od tego momentu, co mieliśmy spotkanie, czy jakieś dalej postępowanie było z panem Tomkiem, bo tu przypomnę wszystkim, temu panu chodzi o to, aby mógł rozwijać swoją działalność gospodarczą tutaj na terenie tutaj gminy Zakrzówek. Chce pobudować jakiś tam sklep większy, by mógł mieć większą przestrzeń i rozwinąć swoją działalność. Myśmy tutaj tak wstępnie jakoś tam taką nawet zgodę tutaj dali na te jego działania, tylko tutaj chodziło o mecenasa, by mógł to prawnie dopiąć tę sprawę.
No to na razie na tyle dwa pytania. Dziękuję.
Dziękuję. Pan wójt zechce odpowiedzieć.
Co do tego czystego powietrza, to też chyba wiecie Państwo, że jesteśmy jednymi z pionierów, tutaj jeśli chodzi o gminy, bo chyba jesteśmy pierwszą gminą w powiecie, gdzie był punkt konsultacyjny taki, że przyszli, byli pracownicy, którzy udzielali porad mieszkańcom. Był taki dzień otwarty u nas w gminie. Jeden z naszych pracowników, pan Jerzy Boleszka, został przeszkolony, był na szkoleniu tego czystego powietrza, tego programu. Na bieżąco udzielamy porad mieszkańcom. Natomiast rzeczywiście tutaj zarówno Narodowy, czy też Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, czy Urząd Wojewódzki są zainteresowani, żeby był stricte od tego pracownik w Urzędzie Gminy, od uzupełniania takich wniosków. Dlaczego? Bo ten program nabiera tempa. Dzisiaj jeszcze nie zdecydowałem się na to, bo też do tego jest stosowne porozumienie z właścicielem funduszem, Urzędem Wojewódzkim, ponieważ na dziś dzień jeszcze było parę zmian też w tych naborach, ale prawdopodobnie, i też żebyście Państwo to wiedzieli, będzie konieczność po prostu zatrudnienia człowieka stricte pod te wnioski. My na dzisiaj chcemy tego uniknąć, dlatego pan Jurek był na szkoleniu, Jerzy Powęska, jednak okaże się, że jest taka potrzeba, no to wtedy zdecydujemy się i takiego pracownika pod punkt konsultacyjny zatrudnimy, więc tutaj myślę, że nie ma obawy, tak? Co do tego drugiego pytania z panem Tomkiem Chydzem, to z tego co pamiętam, że na tym spotkaniu też, nie wiem, czy też chyba wspólnie z panią przewodniczącą zapraszaliśmy pana tego przedsiębiorcę. Sprzedaż, czy też wynajęcie nieruchomości jest to stricte decyzja Rady Gminy, nie urzędu, tak? Ja odniosłem wrażenie wtedy, bo tutaj może tam jest temat mecenasów, że to Rada musi po prostu podjąć taką decyzję, taką kardynalną, tak? Czy sprzedać, czy na przykład wynająć, czy tego nie robić, tak? Pewne kroki Państwo podjęli, bo jest w budżecie ta sprzedaż, tak? Natomiast czy to rzeczywiście musimy sprzedać tę działkę, tak? Tylko żeby zapiąć jednoroczny budżet, ale taka musi być stricte decyzja Rady, gdzie sprzedaż przyniesie nam jednorazowo jakąś kwotę pieniędzy, która jest nam, zapnie nam tegoroczny budżet, też nie w całości, czy też wynająć, gdzie te wpływy dla Rady Gminy przy tych planach pana Tomka Chyza, bo właśnie byłem na tym spotkaniu, on ma duże plany, wpływy też będą znikome, tak? Natomiast tutaj musi być taka państwa kardynalna decyzja, czy sprzedajemy raz i zapinamy tylko z tego budżet i nic z tego nie zrobimy. Mówię o gminie, nie mówię o planach pana Tomasza Chyza, tak? Czy jednak jakieś mamy inne plany tego terenu? Możemy na przykład zastanowić się nad tym, żeby ten teren trochę doprowadzić do ładu, żebyśmy my tam ten teren na przykład wyrównali, zrobili tam sami jakoś utwardzenie, tak? Jakieś złącza, przyłącza, żebyśmy mogli, nie wiem, komuś innemu wynająć, jemu, komukolwiek, tak? Czy sprzedać wtedy, tak? Natomiast to musi być państwa decyzja, czy Coś z tym robimy, tak? Dopiero ja wtedy będę to robił, tak? Pan Tomasz jest zainteresowany, ale wiecie Państwo, że gdyby była sprzedaż, to będzie przetarg, tak? To nie będzie, że jemu sprzedamy. Bo tak mamy życzenie, to może kupić każdy inny. Tak? To jest wasza decyzja, czy chcecie to sprzedać, czy nie.
Dziękuję panu wójtowi. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę, sołtys Glat.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. Panie Wójcie, Szanowni Państwo Radni. Mam takie pytanie, w zasadzie może do wójta, do radnych. Wiadomo, że mieszkańcy sołectwa Studzianki, rolnicy ulegli nieszczęśliwemu takiemu zdarzeniu, jakie było spalenie płodów rolnych na polu. Firma, w której był ubezpieczony sprawca, jakieś tam środki przeznaczy, ale tam po spaleniu zostały zniszczone grunty, struktura gruntów. Została spalona słoma, za którą na przykład rolnicy nie dostaną żadnych zwrotów. Czy pan wójt, czy Rada Gminy jest w stanie jakoś pomóc tym rolnikom, którzy ucierpieli w tym nieszczęśliwym zdarzeniu? Z drugiej strony, drugi temat, no dziękuję tu Radzie, że te 10 tysięcy, które zostało przekazane na strażę, że Państwo się przychylili, zagłosowali pozytywnie, dlatego że kto był w takim zdarzeniu i uczestniczył w akcji ratowniczej, to wie, że wtedy liczy się wszystko. Kombinezony, nomeksy, ubrania specjalne i dlatego straże nasze powinny być właśnie wyposażone. Dziękuję bardzo za zagłosowanie właśnie za tym przeniesieniem tych 10 tysięcy. W tym momencie no, chciałem podziękować, chociaż może są nieobecni, wszystkim strażom, które uczestniczyły w tym jako prezes OSP Studzianki, w tym ratowaniu dobytku imienia tych mieszkańców, wszystkim strażom z terenu gminy Zakrzówek i niekoniecznie. I tu chciałem podkreślić, że stanowisko dowodzenia PSP w Kraśniku po prostu stanęło na wysokości zadania, gdzie zostały poproszone środki z terenu innego powiatu, czyli z Janowa Lubelskiego, gdzie przyjechało 5 jednostek Straży Pożarnej, Państwowa Straż Pożarna z Janowa, dwie straże pożarne KSRG Aleksandrówka, KSRG OSP, Batorz, Wola Studzieńska, Blinów i te straże nam dopomogły ugasić pożar, ponieważ nam już wody brakowało, a świeże posiłki wody przyszły i w tym momencie zostało te kilkanaście hektarów spalone, ale zostały inne ocalone. W tym momencie dziękuję. Jeżeli by była taka możliwość na przykład tym rolnikom, którzy ucierpieli, pomóc w jakiś sposób, nie wiem, może umorzenie podatku, może w inny sposób, no to bardzo bym prosił i sugeruję, żeby właśnie takie działania zostały podjęte. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan wójt odpowie.
Oczywiście zdarzyła się taka tragedia, a w ostatnim czasie też powiem Państwu, i tak jesteśmy, mamy tak dużo szczęścia, że różne kataklizmy, które i takie atmosferyczne rzeczy nas omijają. Natomiast też musimy mieć tą świadomość, że to nas też kiedyś może takie coś trafić, tak? Taka sytuacja jak to miała w poprzednich dniach, bo nawet wczorajsza burza też taka wyjątkowa, nie wiem kto obserwował i też różne rzeczy się mogły wydarzyć. Na szczęście wszystko nas na razie omija. Co do w takim razie tego pożaru tych straży. Ja rozmawiałem z sołtysem zaraz, nie wiem, pierwszego dnia czy następnego, o tym, żeby właśnie zidentyfikować tych rolników, żeby oni oszacować też te straty, tak, żeby oni się do nas zgłosili w celu ewentualnej pomocy, tak, czyli właśnie wnioski, na przykład umorzenie podatku. Zobaczymy, jak do tego podejdziemy, czy możemy w ogóle, tak, bo są różne przypadki. Pierwsza rzecz OC, kolejna rzecz, tak jak powiedziałem sołtysowi wtedy, żeby się zwrócili rolnicy do nas, jak się zwrócą, rozumiem, że sołtys przekazał tą informację, tak?
Tak, przekazywałem.
Na dzisiaj się nikt nie zwrócił, ale nie znaczy, że nie wiem, dziś jutro tego nie będzie, tak? Wtedy będziemy indywidualnie do każdej sprawy podchodzić, będziemy starali się tej krzywdzie rolnikom dopomóc, więc to się dzieje, tak? Natomiast co do tych straży właśnie, no strażacy mają sporo pracy, tak? Szczególnie jednostki KSRG, oczywiście również inne, bo na przykład Studzianki też w tamtej akcji brały udział, na przykład, tak? Czy ostatnio też był pożar siedliska w Zakrzówku, co był i Marian Drabina. To też, no nie, tutaj żeby tak nie mówić, też działania Urzędu Gminy, czy też moje i również kierowane do radnych od początku tej kadencji, tak, czy od tego roku. Przy zaplanowanych 18 tysiącach złotych na materiały i usługi dla straży była dzisiaj propozycja, tak, o zwiększeniu tego o 10 tysięcy, więc to jest znaczne zwiększenie, bo wydaliśmy chyba już na dziś dzień prawie te 18 tysięcy, których zaplanowane było przez Radę i przez projektanta architekta budżetu na cały rok. Druga rzecz, przecież tak samo te badania lekarskie, to jest też znaczna kwota, umowa z doktorem Cygaczem, która też nie była przewidziana, tak? Ale powiem Państwu, że to będzie dla Rady też duży problem, tak? Bo to są też duże obciążenia dla gminy, tak? Musimy decydować, jeśli tutaj daliśmy 10 tysięcy, to wiecie Państwo, że czegoś nie zrobimy, tak? Ale moja była propozycja, nie wahałem się, 10 tysięcy dołożyć plus 100 tych badań, to też jest kwota 5 tysięcy złotych dla strażaków. I myślę, że też wielu, bo są też strażacy na sali, i Studzianki nie skorzystały z tego, bo przecież wy chyba musieliście w zeszłym roku sami robić za własne pieniądze, tak?
Zapłaciliśmy ze swoich środków, tak.
No bo nie było takiego narzędzia, ale uważam, że to jest potrzebne i na pewno w przyszłym roku również te badania będziemy robić. Przynajmniej taka jest moja sugestia. Także tutaj też dziękuję strażakom za tę akcję i nawet dzisiejszy dzień jest też tego przykładem, że zgłosiła się do mnie jednostka KSRG Sulowa, że jest pęknięty Uszkodzony zbiornik paliwa i to kwota przynajmniej też się cieszę, że tak mało, bo się sam zdziwiłem, 2000 zł na samochód, tak? Ale to Iveco, no to nie mogę sobie też pozwolić ja i jednostka, żeby było wyłączone z akcji, takie Iveco, tak? Może stać tam Transit, Citroen czy wasz transporter, ale Iveco, które bierze dużo udział w akcjach, na pewno nie może być wyłączone. Także już z tych 10 tysięcy już część dzisiaj wykroimy na kolejne potrzeby straży.
Dziękuję bardzo, panie wójcie. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo, sołtys.
Nie tak dawno była poruszana sprawa przez koleżankę sołtys o udrożnieniu przepustki na łączniku między Bystrzycą. Jak ta sprawa wygląda? Bo tam jest bardzo źle. Jeszcze po dzisiejszym deszczu to słabiutko wygląda.
Pan wójt chce odpowiedzieć.
No zobaczymy, udamy się też, nie wiem, nie powiem szczerze, nie mam dzisiaj zastępcy, jest na urlopie, nie mogę panu powiedzieć, czy to zostało udrożnione, zakładam, że tak. Natomiast też te widzicie deszcze w ostatnim wczoraj, ale też w ostatnich kilka dni, może mniej takie ulewne, ale też podejrzewam, że przy tych pracach też już takich jesiennych, czyli sprzątaniu już puli tam różnych talerzówkach, pługach i agregatach, mogło to się znowu zamurzyć, więc nawet nie wiem, w którym to jest miejscu, więc jeszcze raz tam już się wybierzemy, tutaj moi pracownicy, żeby to udrożnić.
Dziękuję. Proszę bardzo, radny starosta.
A propos ulew, ja chciałbym dalej zasygnalizować to odprowadzenie wody od tej świetlicy wiejskiej, bo do dnia dzisiejszego nie było nikogo, a są ulewy. I pragnę zaznaczyć, że tam w tej chwili w kostce zrobiła się wyrwa i woda idzie bezpośrednio do piwnicy, gdzie jest grzyb. I trzeba by było w miarę szybko tam zareagować, żeby coś zrobić. Ja tam próbowałem indywidualnie, ale to wiatr zabiera, miałem takie rynwy, zaniosłem i nie da się tego zrobić. Myślę, że może zerwać to kostkę, może jakieś rury odprowadzić, bo zresztą tam cały ten budynek jest tak zrobiony, że woda idzie cały czas pod budynek i od strony północnej, od strony zachodniej idzie cały czas woda pod budynek. Także każdy z nas wie, czym to grozi, jeżeli woda idzie pod budynek, to ten budynek długo nie postoi. Także może jakby pan wójt mógł zareagować, bo tam jeszcze te drzwi, tam są pozakładane drzwi, na mój rozum to powinny być to drzwi wewnętrzne. Tam są ciągle problemy w tej chwili, jedne drzwi, mogę tu w tym gronie powiedzieć, nie zamykają się na dwa zamki, są zamknięte na jeden zamek, drugi zamek. Po prostu nie można zamknąć, bo one się pod wpływem temperatury chodzą i nie trafia zamek w to miejsce, gdzie powinien. Dziękuję.
Dziękuję. Pan wójt, proszę bardzo.
Oczywiście też tutaj mówiłem sołtysowi, że do panu radnemu i sołtysowi jednocześnie, że w poniedziałek będzie pracownik, żeby tam no nie było wczoraj pewnie nikogo, rozumiem.
Więc dzisiaj sprawdzę to, dlaczego tam nikogo nie było. Natomiast co do jakichś takich napraw kosztów, no to trzeba po prostu stricte znaleźć środki stąd, tak? Wiem, że fundusz, nie może z sołeckiego funduszu, bo mieliście kupić płyty, te płyty gdzieś tam zostały z innych rzeczy zorganizowane, więc może nie wiem, te drzwi kupić, czy...
Ale ja myślę, że tu teraz to nie trzeba żadnych środków, tylko doraźnie to coś z tym zrobić, żeby nie dalej nie szła ta woda do piwnicy.
No ale też zrobić.
Natomiast w dalszej perspektywie to tam jest jeszcze wiele, jeżeli będziemy to robić nie w ramach gwarancji, a ze środków, to tam jest wiele rzeczy do zrobienia, bo tam jest jeszcze strop położony steropian, który jest nieprzylany, on w tej chwili już się krzy. Także tam trzeba będzie inwestować, tam Sołecki z kilku lat wejdzie. Myślę, że dalej trzeba to, co rozmawialiśmy wcześniej, że trzeba próbować wyegzekwować od wykonawcy wykonanie tej gwarancji. A w tej chwili doraźnie, żeby to naprawić, drzwi też nie ma sensu na razie kupować, tylko je próbować w jakiś sposób tam pracownik Kloc, on wie, jak już takie drzwi naprawić, on już jedne te od strony wschodniej naprawiał, myślę, że te też może uda mu się naprawić i o drzwiach to nie ma mowy na razie, tylko żeby doraźnie naprawić, żeby ta woda nie szła do budynku.
No właśnie tutaj też temat inwestycji, no inwestycja za prawie 1 000 000 złotych, wiecie Państwo, tak? A wychodzi, że tutaj no pan o grzybie i o steropianie utleniającym się, już pewnie utlenionym dawno. No to parę lat jakoś nikt nie potrafi tego wyegzekwować, tak? Ja tutaj panu radnemu i wszystkim mówiłem, że przed końcem tej gwarancji jeszcze raz będzie taka komisja, która to sprawdzi wszystko. Natomiast czy warunki umowy i te wszystkie rzeczy nam pozwolą tak naprawdę uczciwie, żeby wymóc na wykonawcy jakieś naprawy. Obawiam się, że niestety może tak nie być, tak? Ale tutaj już ja na to nie mam wpływu, bo ja tych umów nie podpisywałem i tego nie zbierałem. Natomiast rzeczywiście i szczerze dzisiaj spróbujemy tam zająć się tą wodą, no bo wczoraj po wczorajszym deszczu tam jeszcze pewnie gorzej jest niż... Ale mówię Państwu, to tylko takie doraźne sprawy, bo każdy, nawet nie wiem, układanie kostki, zakup rur, jak będziemy wchodzić w tysiące złotych, to trzeba znaleźć na to środki. Tutaj szczerze, tak?
A jeszcze ad vocem, panie wójcie, bo ja to zgłaszałem w poprzedniej kadencji, jak pan wójt pamięta, i nie bardzo mogę coś z tym zrobić, bo tam naprawdę tych usterek jest dużo. Ale na dzień dzisiejszy, jeżeli nie zrobimy tego, to myślę, że za 2-3 lata ten budynek będzie się walił, bo tam jest duży grzyb. Tam jest duży grzyb, koledzy radni niektórzy byli tam w tej, widzieli.
Ale była tam nawet komisja, przepraszam, że przerwę słowo, była komisja i co z tego, nic po tej komisji nie wynika.
I z tego protokołu też nic nie wynikało, bo ja poprosiłem ten protokół już od pana i tam już my nie byliśmy jako strona w tym, bo byliśmy na komisji, ale natomiast nie mieliśmy możliwości ani weryfikacji tego protokołu, bo nie zostaliśmy poinformowani, nie podpisywaliśmy tego protokołu, a myślę, że jako strona wiejska powinniśmy brać udział i podpisać ten protokół co najmniej. Na pewno byliśmy go nie podpisali, bo tam jest tragedia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę jeszcze pan wójt.
Właśnie rzeczywiście dokładnie to ta remiza no niestety no jest taką, jest dla tych, można powiedzieć nawet dla tej całej naszej kadencji będzie problemem, tak, żeby doprowadzić to do takiego stanu, w jakim powinno być. Tutaj też myślę, że może, nie wiem, też Fundusz Sołecki, zobaczymy jak będzie z tym funduszem, bo weźcie też Państwo pod uwagę, że przyszły rok, kolejny rok to też tam blisko ćwierć miliona złotych będziemy musieli tego VAT-u oddać. To też są rzeczy, które gdzieś tam czegoś nie zrobimy. Ale może to tak wyglądać, ale sprawy nie zostawiam samej sobie. Natomiast nie jest to łatwa naprawdę sprawa. I ta egzekucja tych rzeczy to na dziś dzień to nie jest, nie zaspokoi potrzeb, które tam są, tak? Więc tutaj będziemy musieli własnymi środkami, no niestety, te rzeczy tam nie wiem, naprawić, tak? Doprowadzić do jakiegoś takiego stanu użyteczności, używalności jakiejś jakości, bo obiekt jest w dobrym miejscu, obiekt służy, tam są imprezy na Sylwestrze chętnie. Myślę, że tam jeszcze jest też temat tej części garażowej, żeby tam troszkę to też poprawić ten standard, ale tak jak mówiłem, jeszcze raz to mówię, komisja w czasie się zbierze, natomiast nie odpowiadam za tą moc czy jakąś sprawczą tej komisji, bo może być, że niewiele zdziałamy, ale co do złotówki będziemy starać się wyciągnąć ten fundusz gwarancyjny.
Dziękuję panie wójcie.
Dodam, że tam jest fundusz gwarancyjny około 10 tysięcy, także niewiele będzie można z tych pieniędzy.
To jest właśnie o to chodzi, to jest niewiele pieniędzy.
To są absurdy przetargów, które tak niskie fundusze gwarancyjne zapewniają, i bo wiemy, że taką sytuację mieliśmy przy ogrodzeniu na stadionie kilka lat temu i później wykonawca sobie ma to w nosie, bo weźmie milion złotych, a 10 tysięcy to sobie zostawi.
Nie poprawię.
Dziękuję.
Niestety. Dobrze, bardzo dziękuję. Pani sołtys.
Ja nie wiem właśnie, do kogo mam skierować to pytanie, ale mam taką prośbę. U nas nie ma żadnej świetlicy, żadnego spotkania takiego dla młodzieży. I mamy dwa przystanki i bym prosiła o kosze na przystankach i kto by miał te śmiecie zabierać.
A tu jest ten
Bo tam siada młodzież, to czy loda, czy...
droga powiatowa jest. Proszę przy przystankach przy drodze powiatowej, rozumiem, tak?
Tak, droga powiatowa.
Więc tutaj myślę, że no nie wiem, nie rozstrzygnę, czy to zarząd powiatu, czy my jednak, tak? Natomiast same kosze, no to nie będą problemem, to z ziemi spala nas jakiś worek. Ewentualnie sołtys będzie miała worki, żeby tam zmienić, no bo po prostu. A jak będą śmieci, no to też tak, najwyżej dżentelmeńsko, tak powiem, tak społecznie, wraz ze swoimi postawić.
Ale dopisać jeszcze jedną osobę do tego
No to tam...
Nie, też powiem Państwu, jeśli ludzie nie będą wyrzucać, bo to jest temat śmieci, która sesja jest.
zarządu.
Tutaj patrzę też na sołtysa, to jest Świerczyny. Naprawdę też ja widzę i nawet gdzie gdzieś na Ogrodowej jestem, Na Ogrodowej to już na pewno nikt nie przyjedzie, wyrzuca. No wyrzucają ludzie śmieci naprawdę jak popadnie. No.
Wyrzucanie śmieci, wystawienie to by nie było dobrym krokiem.
To jest problem, tak? Także tutaj zrobimy na pewno, pani sekretarz już zanotuje, także bardzo, bardzo to nie będzie jakiś tam problem.
Na przykład.
Natomiast to tutaj ustalimy, bo może być tak, że trzeba będzie po prostu społecznie gdzieś to tam, kto najbliżej mieszka tam postawić.
Nie, no to na pewno wyrzucać trzeba, czy tam w ogóle wymieniać.
I
To myślę, że nie byłoby tego z tym problemu, to po prostu, żeby był taki kosz, żeby gdzieś można ten worek było włożyć.
wyspawamy zrobimy.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma pytań, nie widzę. Ja w swoim imieniu, myślę, że w imieniu też całej Rady, bo jak Państwo wiecie, ostatnia dyskusja posesyjna już taka była. Zapraszam na dożynki, ponieważ żadna wieś nie podjęła się organizacji dożynek, to wszyscy jesteśmy organizatorami, cała Rada, wszystkie sołectwa, pan wójt, więc wszystkich bardzo serdecznie zapraszam i do udziału w dożynkach, i do pracy oczywiście, bo tutaj każde ręce się przydadzą przy organizacji, a więc 18 są dożynki, więc wszystkich serdecznie zapraszam. I myślę, że już wyczerpaliśmy wszystkie punkty zaplanowane na dzisiejszą sesję, a więc zamykam 10. sesję ósmej kadencji Rady Gminy Zakrzówek. Do widzenia Państwu. Skończyliśmy tą sesję? Chwilę.